Agnieszka Zalewska, właśnie dochodzi godzina 20. Przed nami rozpościera się cudowny widok zachodzącego słońca nad wałami Chrobrego. Ze mną dzisiaj Alfred Kuczyński, instruktor ze Szczecińskiego Stowarzyszenia Kung Fu Pięciu Zwierząt. Alfred co tydzień o godzinie 19 właśnie tutaj na Wyspie Grodzkiej prowadzi Tai Chi. Alfred, czym jest Tai Chi?
Tai Chi, no, na początku to była sztuka walki. Aktualnie są trzy rzeczy. Sport, Tai Chi Chuan. Jest to forma ćwiczeń Tai Chi i bywa też to rodzaj medytacji w ruchu. Zależy, kto co wybierze. Może uprawiać sztukę walki, może ćwiczyć jak jogę, jak inne ćwiczenia lub medytować. Jest to rodzaj, można powiedzieć, takich ćwiczeń oddechowo-ruchowych.
Czy w Tai Chi są takie, z tego co widziałam, jak ćwiczycie, tłumaczysz, że są różne takie postawy, jakaś postawa kuli, rozczesywanie grzywy.
Chińczycy mieli taki sposób na zapamiętywanie ruchów, układów. Nazywali je różnymi fajnymi nazwami. Tak jak naśladowali ruchy zwierząt i od nich brali nazwy tych ruchów.
To pokaż, nazwij nam jeden ruch i pokaż nam taki jeden ruch. Nie wiem, może to być rozczesywanie, bo akurat ono mi utkwiło.
Okej, Zaczynamy od kuli i rozczesujemy grzywę dzikiego konia. A głaszczemy taflę jeziora i chwytamy kulę. I to jest fragment.
I rozumiem, że ten fragment i różne inne postawy wy wykonujecie przez godzinę w każdy piątek o godzinie 19. Tai Chi wycisza umysł, ale również jest doskonały dla ciała i możemy to robić właśnie z Alfredem, ze Szczecińskim Stowarzyszeniem Kung Fu Pięciu Zwierząt w każdy piątek o godzinie 19. Także zapraszamy, bawcie się z nami. To chodź, Alfred, rozczeszemy i połapiemy kulę razem. Do zobaczenia na Tai Chi. Zapraszamy.
Zapraszam.